One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Siemanko, Korea z tej strony, zaczynamy dzisiejszy odcinek. Czekajcie, wyczyszczę was. To jest. Zaczynamy kolejny odcinek, dzisiaj ze żwirowni. Niedaleko od Stargardu. Fajna żwirownia. E, Karol dzisiaj na sto dwadzieścia pięć, Kamil na trzysta, ja na dwa i pół oczywiście Szerkusiu. A teraz chłopaki się, braci się zamienili sprzętami. I Kamil testuje sto dwadzieścia pięć, a Karol trzysta. Zakopał się chłopak, nie wiem co tam się dzieje. Także zrobimy teraz jakiś challenge dla setki. Czy da radę? Powiem wam, że musiałbym chyba przełożenie zmienić swoim, bo jest dwa i pół zębatka.
Yo.
Jak, jak, jak setka?
No idzie.
Idzie szatan, nie? Jeszcze zobacz, jaka cieniutka opona.
Ale gryzie.
Gryzie. A tam zobacz, trzysta jak gryzie. Wyjechać nie może. Tak gryzie. Jak czołg. Jak czołg. Idę do domu. Będę śmierdział pol olejem. Ach, chłopaki, chłopaki, no. Powiem wam, że na tym kociewskim tak niedużo mi spalił. Myślałem, że gorzej będzie. Dodałem jedną dolewkę z zrobiłem.
Tu na tej pace tak zawodnik.
Killer! Tylko ten numer mi się nie podoba, dwa cztery siedem, taki trudny do zapamiętania. dwadzieścia cztery na siedem, bez kitu, ty. Nowy tekst Kamila, dwadzieścia cztery na siedem. Dobra, jedziemy? Co tu się dzieje? Chłopaki, kurde, już powinniście być spakowani. Strasznie miękko. A myślę, że podjedzie. Sprawdzimy. Kamila? Ale z kosem. Tu fajne. Trzeba będzie to rozkminić, jak tutaj jest ta. <laughs> O! Szatan. Ale tu rzuca.
O, muszę zmienić, bo teraz miałem jedynkę i zobacz, jedynką wjechałem.
To to jedynka była.
No.
To ja dwójkę mam tak.
Już mówiłem ci, że to idzie do normalnie. Nie, tło grzeje mi się, kupa Jasiu pierdzi Stasiu, narzekasz. No, nie narzekaj, tylko lataj. Ui! Zarzuciło! Podbija, nie? Tu jest miękko w cholerę. O, Kamil. <laughs> Tu jest miękko strasznie. Posz, poszedł ogniem setą, człowieku. Co naprawiliście z spawarką?
Ja Husqvarnę spawałem.
Jakby metalowy.
I przecież ja kiwek, ze, kiwak zespawałem. <laughs> Śruba nie chciała wyjść.
Co ty gadasz?
Do ramy na stałe.
Dawaj! Na koło! Na koło go! Musisz tak...
<laughs> No i tak wygląda właśnie dwa kilometry na Erzbergu, nie? Takie coś. Tylko kamienie są bez tego, nie? Paweł spróbuje dwusuwem. Pali? Nawet nie pierno. Szatan. Szatan! Dawaj na dół. Co? Ty tam jest za miękko. <laughs> Szerko! Z gazem, Damian, z gazem! Ty odpuściłeś gaz na samym końcu. Breakdance. Ups! Byś musiał tu. Uhuhu! O nie. <laughs> Nie, bo za bardzo za mało prędkości było. No tak z siedemdziesiąt procent ładnie zjechał i to lubię w żwirowniach.
Co? Uhuhu! No dobra, ale wiesz dlaczego? Bo wskoczyłeś tam, nie? I dlatego już nie miałeś prędkości. O kurde! Stój! Ale... <laughs> Co? Co? Oj, o nie, o nie! O nie, o nie!
Podbiło mnie i...
Patrz, jeszcze na środek kamienia postawił.